Siemanko widzowie, z tej strony Kozak, a w dzisiejszym odcinku odcinek z Brawl Stars. Proszę mi nie przypominać, jakbym zapomniał o Brawl Stars, bo nie zapomniałem. Mamy Leona, mamy Emz, biliśmy ją na 15 rangę, teraz Rose. Możemy sobie dzisiaj bić, pogramy sobie dzisiaj kilka par, to bijemy sobie trochę winów. No i dzisiaj kilka parek sobie zagramy. Dajcie łapkę, dajcie suba. Trochę par dzisiaj w dzisiejszym odcinku. No i lecimy do odcinka. Dobra, pierwsza para. Pierwsza para, dobra, super. Pierwsza para, okej. Zagramy sobie taktik. Dobra, mamy Dynamike'a. W ogóle nie wiem, co ten Dynamike w ogóle tutaj teraz robił. Na razie, dobra, tu jest jakiś Max. Na razie nie ma go tu już. A jakby coś tak waliło, nie wiem, co to było dokładnie. O Jezu, trzeba na niego uważać teraz tutaj. A, dobra, to jest z tamtej drużyny. Czekaj, ja tu się... Aha, okej, dobra, ja zginę. To jest norma, nie jestem dobry na parach, więc to tutaj już można, wiadomo, obstawiać, proszę, już możecie. Żartuję, żartuję oczywiście, nie musicie. Ja tutaj wygram teraz ten pierwszy mecz pewnie. Dobra, ja muszę tutaj się jakoś go... Ja muszę tą Jessie podjechać. Bo ja Surge'a nie dam rady samemu tak. Ale tu się szybko gra w ogóle, to szybko gra w ogóle, ale strasznie mi laguje trochę. Trochę mi laguje strasznie. Troszeczkę. Tak, ale nie wiem, o co chodzi dokładnie. Dawaj ciebie, Max. Dawaj, dawaj, dawaj. Leży, nie. A tak byłem blisko. Nie, nie ma go. Nie. No, nie, no. A nie, dobra, jest. Surge. A nie, zginę, zginę. Dobra, ja uważam. Jak walę Surge'a, to uważam zawsze. Nie, dobra, ja zginę, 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 zginę. Wiedziałem. Ajajaj. Dobra. Aj, wielkie starcie. No i przegrywamy. Dobra. Ale drugie miejsce. Drugie miejsce mamy w tym oto meczu. 7 pucharków plus. Staliśmy, super. Dobra. Lecimy z drugą gierką. Dobra, druga giereczka, chyba z tym samym typem. Tak mi się wydaje, bo nie patrzyłem. Ale dobra, obojętne. A tak, a nie, z panem P, dobra. Pan P nie jest złą postacią, powiedziałbym, dobrą nawet, ale jakby wolałbym Darrylem grać bardziej niż panem P trochę. Jakby nie odpowiada mi ta postać, trochę tak się nim dziwnie strzela. Dobra, Amber, chodź, chodź. A nie, dobra, nie pokonam jej. Nawet jakbym chciał.
Ajajaj. Dobra. Nie, ja uciekam, ja uciekam. Ja uciekam. Rozwaliłem! <laughs> Jak rozwaliłem. Dobra, lepiej się nie cieszyć na razie, bo... Ale to był taki fart. Ja już myślałem, dobra, Neni, zabij już mnie, dobra. Zabij już mnie, dobra, zabij już. Bo naprawdę, tak mi się wydawało, a na razie to wygląda dobrze. O nie, pan P, nowy, inny, a nie, to nie jest z mojej drużyny, dobra. Tu, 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 tu. <gasps> Zabiłem ich dwóch! Ja ich dwóch zabiłem! XD! Dobra, jakby co, nie, jakby co tego nie... Jakby powiedzmy, że tego nie było. No się nie, dobra, że to było, ale jakby ja tego nie zrobiłem, bo ja nie jestem aż taki niezły bardzo. Za bardzo, dobra. Aj, zginąłem. Ajajaj. Dobra, no to trochę dzisiaj par będzie pogranych. A i tak. A nie, ej, on może tego A dobra. Wątpiłem trochę może. A i tak zginął. Dobra, plus 7, lecimy z trzecią gierką. Dobra, następna gierka, znów jakiś Dynamike. Drugi raz. Lepiej mi się chyba z tym panem P grało, bo jakby taki, nie wiem czemu, ale po prostu jakoś mi się z nim lepiej grało. Ale dobra, ja zaraz zginę pewnie. Nie, proszę, nie. Nie. Dobra, chodź tu. A, leżę. Wiedziałem. Co ty robisz w ogóle, typie? On rzuca jakoś, nie wiem. Tam przecież skrzynki nie było. Dobra. Powrót za chwilę. Poczekajmy chwilkę. Dobra. Wróciłem. Siema. O nie, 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 nie. Dobra, i od razu kill, kill, kill. Muszę. Ale ten gadżet jest taki dziwny, jak on używa. Dynamike jakby. Nie. Bomby. Nie. Aha. Nie, zginę. Zginie, zginie. Wiedziałem. Dobra. O Jezu, 4 minus, dobra. No to lecimy z czwartą gierką. I be in your jeans. Nie, już nie gram teraz z Dynamike'iem, ale no po prostu bym powiedział, że z kim gramy spoko. Spoko może nie być taki zły, nie wiem dokładnie. Znaczy go mam, ale jakby nie wiem, czy on taki dobry, jakby. Ja mało z nim gram, ostatnio w ogóle nim nie gram, dawno bardzo. Więc tak jakbym powiedział, że rzadko, że taki słaby on jest trochę. Ale jakby rangę się przyjemnie wbijało nim. Zależy, zobaczę może.
Oj, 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 oj. Dobra. No to co? Coś zginął już. Dzisiaj odcinek z Clash Royale jakby co jest, będzie na kanale. No i może dzisiaj jeszcze jakieś zuby, może jeszcze jeden z Brawl Stars będzie dzisiaj na kanale, może jutro. Nie wiem, nie przewiduję, nie jestem przewidywany. Zawsze różnie nagrywam. Tylko po prostu wiecie. Po prostu dla przyjemności to robię. O dobra, zabiłem jednego. Dawaj, dawaj ciebie. Ochrona, ochrona, ochrona. Leży, dobra, drugi, drugi. Dwa fragi, dwa fragi, dobrze. Dobre dwa fragi. Teraz Poco zabija z mojej drużyny. Dobra, to trzy jeszcze drużyny zostały. Dobra, dawaj ją, dawaj ją. Dobra, zabij, zabij sobie, już zabij ją. A może nie zabijaj? Czekaj, trzeba go zabić, trzeba ją zabić. Nie, ja się boję tej Piper. Jakby może się nie boję, ale po prostu jakoś mi się jej nie chce teraz zabijać. Mam tak dużo gemów, 10 mam. I tak mi się nie za bardzo chce jej zabijać, a teraz mi się ją będzie chciało zabijać. A nie, ale jednak może nie. Dobra, chodź tu. Chodź tu. Nie, dobra, Poco, już ją zabij, proszę. Dobra, już ją zabiję sobie na luziaku i wygrywamy. Ja sobie poczekam. A może nie na luzaku. Dobra. No to ja zabijam kiełka. Dobra, jest. Wygrana gierka w końcu. Czekaliśmy na to długo chyba. Czwarta gierka i teraz w ogóle. Dobra. No to... Aha, okej. Nie, teraz jeszcze nie mogę, dobra. Nie mogę niestety zagrać, chociaż jedna para jeszcze. A może? Dobra. No to co, z przyjacielem może być, dobra. No to możemy z drużyny zagrać sobie. Spoko. Jest, dobra. No to lecimy z gierką. Niestety coś tam nie pykło i nie możemy niestety zagrać z przyjacielem. Niestety nie możemy zagrać dzisiaj na odcinku, więc jakby powiedzieć, zagramy sobie inną gierkę ostatnią dzisiaj. Coś nie pykło tam, jakiś offline, coś nie wyszło też, ale dobra, no ostatnia gierka, więc wiecie, możemy wina zrobić sobie. Na luzaczku może być win dzisiaj, nie wiem. <clears throat> Spróbujemy wina zrobić, bo takie dodatkowe by były takie puchy fajne, dodatkowe jakby. Dobra, czekaj, czekaj, ja go tutaj sobie ładnie podjadę tego, bo... Chociaż nie, bo mój teammate leży. To poczekać tu? O nie, zobaczył mnie. Leżę. Chyba leżę.
Dobra, nie, ja do niego podejdę sobie. Ginie, ginie. Giniesz. Zabijanie mi teammate'a. Say what? A nie, jeszcze nie leżę. Ja myślałem już koniec, koniec dla mnie. Już jest piąta drużyna i w ogóle i koniec. Przegraliśmy. Ale na razie widać, że Piper dobrze się tutaj trzyma. Piper też jest dobrą postacią w ogóle, tak powiem. Tu typ jest. Ty. Dobra, ja ochrona, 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 ochrona. Leży. Tam jest Penny, dobra. Ja będę uważać tutaj na razie. O podjeżdżanie zawodnika. Dobra, weź tą Piper, weź Piper, zabij ją. Dobra, czekaj, ja ochronę sobie biorę. Chodź. Dobra, dawaj ją, dawaj ją. Dawaj, idziemy, idziemy typa. Bijemy. Ochrona, niszczymy. No i lecimy. Z giereczką. Uj, dobra, ja za chwilę zostanę zabity. Jest, jest. Jesteśmy blisko, blisko, blisko. Dobra, zginąłem. Aj, może, blisko, blisko, blisko. A nie, już przegraliśmy, przegraliśmy to. Może? Przegraliśmy chyba. Nie, nie przegraliśmy jeszcze. Poczekać, może nie, oni nas tutaj trzymają, dobra, nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dziękuję wam dzisiaj za odcinek. Dajcie łapkę, dajcie suba, no i do widzenia.